Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na wydarzeniu wyjątkowym, wydarzeniu o nazwie Akademia Integracji, organizowanym co roku przez naszego partnera handlowego firmę AB SA. A tym razem witam Was z miasta Łodzi. Muszę powiedzieć, że z wielkim wzruszeniem, z łezką wokół, bo jest to moje miasto rodzinne, więc bardzo chętnie tu przyjeżdżam. Formuła Akademii Integracji jest zawsze wyjątkowa, bo poza tym, że my jako vendorzy możemy pokazać swoje stanowisko, pokazać naszą pełną ofertę produktową, możemy również spotkać się z partnerami. Możemy zorganizować spotkania tak zwane speed datingi one-to-one i spędzić czas na rozmowach z partnerami. To są rozmowy typowo biznesowe o nawiązywaniu współpracy. To zawsze bardzo fajnie działa i do tego bardzo chętnie wracamy i to też jest jeden z głównych powodów, dlatego co roku bardzo duża liczba vendorów i bardzo duża liczba partnerów pojawia się w ogóle na tym wydarzeniu. Jeśli chodzi o firmę HP, jak co roku mamy dedykowany stand z naszymi produktami, z naszymi promotorami, którzy też przedstawiają partnerom nasze rozwiązania. W tym roku duży nacisk położyliśmy na nasze najnowsze portfolio produktowe komputerów wspierające AI, czyli sztuczną inteligencję. Jak pewnie Państwo już wiecie, bo ogłaszaliśmy to kilka tygodni temu, HP wprowadziło na rynek największe na świecie portfolio komputerów współpracujących z AI i to jest jakby nasz taki flagowy produkt, o którym dzisiaj rozmawiamy, który prezentujemy do partnerów. Oprócz tego oczywiście mamy nasze nowe modele drukarek, ale również rozwiązania Poly, czyli rozwiązania audio i wideo. Korzystając z okazji, chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować firmie AB i pogratulować, bo niedawno na gali HP otrzymali nagrodę za najlepszego dystrybutora roku firmy HP Inc. Polska. Są naszym największym dystrybutorem i co ważne, oferują nasze pełne portfolio, a to znaczy partnerzy mogą w firmie AB zamówić nasze portfolio komputerowe, portfolio drukarkowe, ale również rozwiązania software'owe i rozwiązania, jeśli chodzi o rozwiązania Poly, czy rozwiązania audio i wideo. Chciałem bardzo serdecznie podziękować firmie AB w ogóle za tą ideę organizacji tego eventu Akademii Integracji. Chciałem również podziękować całemu zespołowi AB, który na co dzień wspiera firmę HP w sprzedaży. Robicie świetną robotę, dziękuję Wam za to i myślę, że ta nagroda na gali HP jest de facto nagrodą dla Was za Waszą ciężką pracę i wysiłek. Oprócz tego chciałem zachęcić w ogóle wszystkich partnerów do współpracy z AB jako takim naszym jednym z czołowych dystrybutorów, który ma pełne portfolio. Dziękuję wszystkim partnerom, którzy byli na tym evencie i odwiedzili stoisko HP, a przede wszystkim dziękuję partnerom, którzy zorganizowali z nami tak zwane speed datingi. Mieliśmy okazję porozmawiać, spotkać się, nawiązać nowe relacje biznesowe i myślę, że jest to tyle dobre, że my w tym momencie jako HP jesteśmy na etapie rozbudowy kanału partnerskiego w Polsce. Rekrutujemy bardzo dużo partnerów, mamy powiększony zespół sprzedażowy, więc tym bardziej te rozmowy są bardzo owocne i myślę, że z tego będzie nawiązana bardzo fajna współpraca i bardzo dobry biznes i dla nas, i dla naszych partnerów, patrząc w przyszłość. Zawsze powtarzam, że kanał partnerski jest bardzo ważny dla firmy HP. Ponad 90% biznesu, jaki robimy, robimy przez nasz kanał partnerski. Kanał partnerski jest wpisany w DNA firmy HP. Jak już Państwo wiecie, firma HP kilka kwartałów temu nawiązała współpracę z bardzo znaną marką, marką Ferrari. Marka Ferrari jest synonimem szybkości, zwinności, szybkiego podejmowania decyzji, pasji, entuzjazmu. Wszystkie te elementy bardzo dobrze wpisują się w sposób, w jaki my współpracujemy z partnerami, w sposób, w jaki podejmujemy decyzje. Szanowni partnerzy, serdecznie zapraszam do współpracy z firmą AB. Zapraszam do kontaktu z naszymi opiekunami z ramienia firmy HP. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.